Ciebie, co trzeba by zrobić, żeby stworzyć obywatela? Bo ten obywatel u nas się pojawia, czasami się budzi, tak jak żołnierz, tak jak rycerz, rycerz, który śpi tam pod Giewontem i później znowu usypia. To co zrobić, żeby mieć takiego czujnego obywatela? Jakbyś, jaka byłaby twoja recepta?
Ja się czasami śmieję, że wszyscy myślą o sobie, tylko ja myślę o mnie. I, i wydaje mi się, że tego typu postawa no, jest, zasług- <laughs> znaczy jest w pełni uzasadniona. Jeżeli będziemy myśleć w kategoriach takich, że jeżeli sami się o siebie nie zatroszczymy, to nikt się o nas nie zatroszczy, a na przykład pieniądze publiczne to tak naprawdę są nasze pieniądze, tak? No to jeżeli ktoś je marnotrawi, no to marnotrawi nasze pieniądze, tak? Jeżeli ktoś wypowiada się w jakichś kwestiach, no to on się wypowiada w tych kwestiach, które nas dotyczą. Czyli e, od tych małych ojczyzn, przez jakiś region, przez, no niektórzy teraz my, myślą o tym, że, że, że nie powinno być państw, tylko powinna być Unia Europejska, a potem generalnie jakiś glob. To wszystko nas dotyczy.
Czyli co? Pytać, pytać, pytać?
Pytać, interesować się, dyskutować. Sądzę, że Sądzę, że tak, że trzeba dyskutować po prostu.
No teraz możemy sobie zapytać z komórki jadąc autobusem i możemy się spodziewać odpowiedzi, prawda?
Albo nie. A jak się nie otrzymuje odpowiedzi, no to trzeba wiedzieć, jak te mechanizmy działają. To znaczy, jeżeli się nie otrzymuje odpowiedzi, to trzeba pójść do sądu po prostu.
Bardzo dziękuję. To był Piotr Waglowski, autor serwisu vagla kropka p l Prawo i Internet.
Dziękuję. Uprzejmie dziękuję.
Był z Państwem Jacek Wasilewski, to była audycja Drogowskazy.